Yo, siemanko, z tej strony tutaj Zgniatacz siedem. Dzisiaj będziemy nagrywać odcinek z Age of History dwa. Tak, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję tam na dole, jeśli spodoba wam się więcej z tych odcinków. Ja nie przedłużam, lecimy. Dobra widzowie, my już jesteśmy. I niestety tamten świat się nie zapisał, więc musimy wszystko od nowa. No to dobra. Klikamy graj. Niestety musimy wszystko od nowa. Klikam graj, no i oczywiście najpierw punkt poziom technologii, pyk. Tyle, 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 to, to, to. Tu trochę więcej, żądania, utrzymamy. No i badania. Resztę to będzie badanie. Dobra. No i teraz to tylko. Towary, podatki większe, muszę zwiększyć podatki. Inwestycje mogą być, dobra. To najpierw sobie zobaczmy, y, jakie relacje mamy. Okay. Nie mam żadnych na razie relacji, a z nimi mamy... Zaproponuj sobie. A zaproponujemy Słowacji. O Jezu. A, serio? Dobra, to poprawmy relacje. Poprawmy relacje. O Jezu. Niemcy, Peru, Południowa Afryka, Grecja, Turcja. A tam to już niepotrzebne. Jak mamy opinię? Dobra, zaproponuj sojusz. Jeszcze trochę trzeba po- poprawić relacje. Jest git, jest git. Szwecja, Irlandia i Dania. Dobra. Oj. Mhm. Polska. Dobra. Technologia wasala niepotrzebne. Tylko Słowacja. Kurczę, tak blisko. Jeszcze bliziutko, bliziutko. Patrzcie, ile mam. Od Ukrainy ile mamy. Ja. Z Ukrainą by też mogliśmy zaproponować sojusz. Ale mam na razie dobre relacje, relacje, więc nie musimy. O, tak blisko. Dobra, poprawimy relacje.
Plus jeden, co ja zrobiłem? Ale dobra, patrzcie, wysokie, dobra. Lecimy. Jest git? Jest dobra. Dołączyli. Jest dobrze. Coś wojska, okej. I z Wielką Brytanią może? Pyk. O, to z Wielką Brytanią nie. Może z Niemcami? Też nie. Okej. A z Litwą mamy dobre, a z Łotwą, Estonią. Najgorszą tutaj to mamy z Estonią, a potem... Dobra, mhm. Okej, co by teraz porobić? Może sobie zrekrutujemy wojska. Zrekrutujmy sobie. I mam pomysł, żeby zaatakować Czechy, bo tu jest Słowacja, ona będzie z tej strony tak atakowała, a ja z tej i tak jakąś, jakoś, jakoś ją przymkniemy. No to jest nawet dobry pomysł. To ja sobie zrekrutuję dużo wojska. Pyk, pyk, pyk. O, już mam mało hajsu. Okej. Może sobie przeniosę tutaj. Pyk. O, coś chyba Słowacja szykuje. To tyle dam. Jezu. Dobra, tyle dam, a tu dam tyle. Oj, na minusy mamy. Arabia Saudyjska. Pyk. Mhm. Okej. Na minusie mamy. Na minusie. Tab kliknę. Tab, tab. Nie, dyplomacja też nie. Gdzie to było? Tu. O! Nawet jesteśmy wysoko, powiem. Nawet wysoko. Co? Rosja ma więcej prowincji niż Chiny? Co? Dziwne. Aż nie mogę dowierzyć, nie? No ale dobra. Czechy, przygotujcie się.
Na zniszczenie. Kurde, oni mają takie słabe wojska. A czekaj, a może przygotuj na wojnę. Okej, zaakceptowała. O, dobrze już im się do... Dobrze robią! Dobrze, Słowacja! Jednak nie jesteście słabiacy. O, już atakują, dobra. Kiedy nasza kolej? Kiedy nasza kolej? Halo? Dobra, pyk. Lecimy z nimi. Ty tu, ty tu. Ty też tu. Pyk zostawię. Dobrze, patrzcie, to był dobry pomysł, żeby ze Słowacją zrobić. O, popatrzcie, jak teraz my tu na ich, na Czechy, potem tu. Oni pojadą tu. Czechy na wojnę. Dzięki, Słowacja. Jesteś mega. Ale na razie później się zajmiemy relacjami. Teraz musimy atakować Czechy. Czechy, Czechy, Czechy. To już jest git. Oj, Czechy mają jakieś małe wojska. Nie spodziewały się. O Jezu, ale w ogóle ile my mamy wojska? Będzie tu, tu, tu. Ojojo, mają przechlapane. Ojojo. Panie, nie no. Już nie ma ich. Już ich nie ma, nie? Ja nie mogę. Ale łatwo z nimi jest. O, a jednak. A dobra. No i koniec. Dobra. Rozmowy pokojowe. Ile mam? dwadzieścia dziewięć. Sobie wezmę to. I zostało mi pięć. A to wezmę tą prowincję. Idealnie. Myśli żądania. Tak. Zgodzili się. O Jezu, sorry. Sorry widzowie. Sorry za to wszystko. Sorry. O, dobra, zgodzili się, zgodzili. Okej. Zgodzili się, fajnie jest.
Fajnie. Naprawdę bardzo fajnie. Okej. A może z Węgrami, tak? Oj, nasi przyjaciele coś nie bardzo. Ale dobra, a teraz wejdźmy. O, dziesiąte miejsce mamy. Czekaj, jeden, dwa. Mamy już więcej prowincji niż Hiszpania, Kazachstan i Ukraina. Nieźle. I Wielka Brytania. To akurat na plusie. Jesteśmy na dziesiątym miejscu w prowincjach. Mamy ich, a teraz mamy ich... Ile, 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 ile? Teraz mamy czterdzieści osiem prowincji. No. O nie, chcę rozmowy pokojowe dalej z Czechami. <gasps> Nie, dobra. Rozejm z Czechami. O nie, niska stabilność prowincji. Gdzie? Pyk, pyk. Tu jest niska. Tu muszę festiwale jakieś chyba. A tu już tu jest git. Tu jest najgorzej. Słowe-, Słowacja teraz ciągle mi daje tego. Okej, już trochę się powiększyliśmy. Teraz może... No, co by tu jeszcze porobić? Okej, to tak, tak, to, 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 to. Mhm. O nie, Czechy, dobra. Czechy. dwudziestego pierwszego ja. Przed Niemcami jakie mamy? dwanaście. Nie zgodzą się pewnie. No, wiedziałem. Spoko, nie musi każdy się zgadzać. Ukraina. O, trzydzieści. Kurde, ale mam trzydzieści sześć. To możemy jeszcze z Ukrainą e, zawiązać, bo ona ma pewnie dobre wojska. Nie, nie chcę wojny. Chcę zaproponować sojusz. Co? Spokojnie, nie chcę tak. Kurde.
Dobra. O czterdzieści pięć wyślimy sojusz. Jeszcze poprawimy relacje i na koniec będzie z tego odcinka. Dobra, popraw relacje. Pakistan... <gasps> Pakistan chce z nami dobre relacje i Argentyna. Łopanie, jak będziemy mieć jeszcze takich sojuszników, to my będziemy całym światem władać. Typie. Jeszcze byś chciał sobie... No. Z nimi jak... Przygotuj wypowiedź. Nie, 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 nie. Zaproponuj. Popraw relacje. siedemdziesiąt trzy. No, dobra. Poprawiamy relację. No, jak? Popraw. Siedem. Teraz muszą. Dobra. Wyślij propozycję, muszą. Dobra, mamy. Dobra, widzowie, to by było na tyle z tego odcinka. Zostawcie yy, z tego odcinka. Mamy sojusz z Ukrainą i ze Słowacją. Przyjęliśmy trochę Czech. Yy, pokonaliśmy Czechy, no i to by było na tyle. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję tam na dole, jeśli spodoba Wam się więcej z tych odcinków. Ja nie przedłużam. Na łapę.